Dzień dobry, witam. Zmiana świata przez design odnosi się bezpośrednio do zmiany ludzkich zachowań, ludzkich wyborów. I ja jako aspirujący designer chciałabym zacząć tą zmianę od siebie, opowiedzieć dzisiaj o swoim procesie dojrzewania jako projektanta, o swoim procesie poznawania siebie, swoich możliwości na tle mm, zmieniającego się świata i na tle potrzeb społeczeństwa. Każda osoba nazywająca się, siebie artystą, projektantem czy twórcą za pomocą swoich dzieł przede wszystkim mówi o sobie, o swoich myślach, o swoich uczuciach, o swoich pragnieniach. Za pomocą swoich prac e, stara pokazać siebie na rynku, stara się przeprowadzić pewną konwersację z odbiorcą, mm, ale przede wszystkim wydaje mi się, że stara się poczuć swojego rodzaju, o Boże, swojego, swojego rodzaju ulgę poprzez ekspresję. E, jak twierdzi Platon, tworzenie daje nam mm, największą motywację i największą satysfakcję. A więc ja w ramach, w ramach fotografii, którą kocham, która mnie, która mnie satysfakcjonuje, stworzyłam serię zdjęć, która jest troszeczkę moim autoportretem, troszeczkę autoportretem e, ludzi mm, takich jak ja, czyli ludzi, którzy starają się coś stworzyć, ale przede wszystkim też um, robiłam te zdjęcia z myślą o tym, żeby przedstawić e, moje pokolenie. Jest to taka delikatna krytyka młodych ludzi, którzy ich lekkości bytu, ale z drugiej strony jest to też podziękowanie dla mm, podziękowanie za to, że mogę brać taką przyjemność, na jaką mam ochotę i mam, mm, mam możliwość tworzenia szczęścia w taki sposób, w jaki mi się podoba, bo wydaje mi się, że nie zawsze ludzie mieli taką możliwość, a niekorzystanie z tego byłoby według mnie troszkę głupotą. Jedną z takich naj, e, najważniejszych dla mnie przyjemności jest piękno. Piękno, które jest przyjemnością wzrokową, słuchową bądź zmysłową. E, Piękno, które jest wartością estetyczną, która bardzo często e, jest wyrażana poprzez, na, poprzez, nasze, poprzez nasze prace. Piękno, które często jest wyznacznikiem tego, czy nasze prace są dobre i które często sprawiają, że nasze prace są pożądane. Jednak i oczywiście to zawsze jest bardzo satysfakcjonujące, jeżeli ktoś mi mówi, że moja praca jest ładna, że moje zdjęcia są piękne, bardzo to doceniam, ale w pewnym procesie właśnie swojego dojrzewania przestała to być taka wystarczająca dla mnie wartość. Um, potrzebowałam, żeby ktoś do mnie podszedł i powiedział mi, że to, co robię, jest ciekawe, jest super i że on tego potrzebuje. E, I to był moment, w którym e, przyszłam do, na uczelnię S W P S-u. To był moment, w którym zapoznałam się z designem.
I jak twierdzi Wiktor Papanek, design jest zarówno estetyczny, jak i funkcjonalny. Design daje nam możliwość domaterializowania naszych idei. Design rozciąga się pomiędzy często trudną stroną techniczną, a możliwością naszych szalonych wizji artystycznych. Ale przede wszystkim design jest bardzo szeroką dziedziną, która daje nam możliwość e, oczywiście ekspresji, ale zarówno rozwiązuje różne problemy, problemy społeczne, problemy ekologiczne, ekonomiczne, technologiczne. I w momencie, w którym przestajemy myśleć tylko o sobie w naszych pracach, ale myślimy o potrzebach społeczeństwa, nasze prace już nie są tylko i wyłącznie naszym autoportretem, ale są w pewnym rodzaju, pewnego rodzaju definicją społeczeństwa. To jest cytat profesora Fleischera, który twierdzi, że design jest procesem porządkowania, a więc do tamtej definicji designu, który mówi o estetyce i funkcjonalności, dodaję tutaj jeszcze właśnie proces porządkowania. Proces porządkowania, czyli niwelowanie skomplikowania, czyli swojego rodzaju upraszczanie rzeczy, rzeczywistości projektów. No i w ramach jakby tego porządkowania i tej prostoty e, chciałabym to uzasadnić na podstawie naszych prac. W tamtym roku miałam okazję wziąć udział e, w projekcie Legal Design, w projekcie, który starał się um, poradzić sobie z takim zagadnieniem, jak jest prawo. Prawo, które jest um, dosyć um, trudnym tematem, przerażają, przerażającym dla zwykłego czytelnika. I my w ramach tego projektu e, zaprojektowaliśmy interaktywną klauzulę e, odnośnie rozporządzenia o ochronie danych osobowych. W tym projekcie staraliśmy się przede wszystkim skrócić tą, tą klauzulę, bo ona była, bo była ona bardzo długa, skategoryzować e, poszczególne zagadnienia i przedstawić to w taki sposób, aby czytelnik w jak najszybszy sposób mógł zaabsorb- zaabsorbować jak najwięcej informacji. Kolejnym tego przykładem był projekt w ramach Product Design, w którym staraliśmy się zminimalizować przede wszystkim ilość informacji zawartych na layoutie. Staraliśmy się zminimalizować pudełko, jakby powierzchnię tego pudełka. Staraliśmy się również zminimalizować ilość materiału zużytego w tym pudełku. Tam głównie była, było zawarta, każdy, każdy rodzaj opakowania zawiera w sobie ogromną ilość Zawiera sobie folię, zawiera sobie przedmioty, które są bardzo ciężkie do recyklingu, a w dzisiejszych czasach, kiedy ekologia jest bardzo ważnym tematem, e, zaprojektowałyśmy z dziewczynami pudełko, które byłoby, które byłoby, jeżeli wprowadzimy je oczywiście w życie, e, w pełni recyklingowalne. Jeżeli mówimy już o ekologii, to mieliśmy też okazję zaprojektować osiedle ekologiczne, podczas którego nauczyliśmy się dużo o tym, jak, jak istotna jest ekologia, jak istotne jest odpowiedzialne projektowanie, jak istotne jest odpowiednie użytkowanie naszego świata i branie odpowiedzialności za świat jako, jako człowiek, jako użytkownik tego świata, ale z mojej perspektywy przede wszystkim chciałabym brać tą odpowiedzialność za to, co projektuję i pokazywać ludziom, jak lepiej można użytkować ten świat. Poza, poza oczywiście tymi, tymi funkcjami, które się nauczyliśmy i tymi um, ważnymi wartościami, jakie niesie ze sobą design ekologiczny, mieliśmy też e, możliwość, mm, możliwość zaprojektowania czegoś, e, co było troszeczkę taką naszą e, szaloną wizją tego, gdzie chcielibyśmy mieszkać. I odnośnie już um, otwartości naszego umysłu i otwartości e, naszej kreatywności, spotkałam się z czymś takim jak design fiction. Jest to dosyć nowa dziedzina. Jest to dziedzina, która łączy ze sobą e, fakty i, fakty i fikcję. Jest to dziedzina, która e, pozwala nam na odrobinę szaleństwa i przekory e, w celu zaproponowania czegoś innowacyjnego, a czegoś, co wcale nie jest tak trudne do e, zrealizowania. E, Tutaj w ramach, może niekoniecznie design fiction, w ramach technologii mobilnych, e, które też e, zajęć, które też mamy na, mieliśmy w, tam, w, tam, w poprzednim semestrze na uczelni. Mieliśmy takie zadanie, żeby zaprojektować urządzenie bądź aplikację na podstawie problemów, które dostaliśmy i mogliśmy zrobić naprawdę cokolwiek. Cokolwiek sobie wymyśliliśmy, nie patrząc się na to, czy jest to możliwe do zrealizowania, czy to nie jest możliwe. I obserwując moje projekty i projekty kolegów, wszystkie te rzeczy, które oni zaprojektowali, w większości wcale nie były niemożliwe do zrealizowania. W dzisiejszych czasach, kiedy technologia naprawdę bardzo szybko się rozwija, w czasach, kiedy mamy takie narzędzia jak Ubicomp. Ubicomp jest konceptem, który zakłada, że zakłada użycie technologii komputerowych w każdym miejscu, w każdej formie i w każdym czasie. Tak naprawdę żaden pomysł nie wydaje się być niemożliwy do zrealizowania. I w tym wypadku um, Skarbnicą wizji wydaje się być science fiction. Science fiction, który pozwala nam na otwartość i na odwagę. Mm. Ciekawą postacią przy tym temacie jest Stanisław Lem, który już ponad pięćdziesiąt lat temu w swoich książkach opisał technologie, które my używamy teraz. Takie technologie jak, jak e-book, jak Google. Pierwszy raz wtedy Stanisław Lem użył słowo internet i opisał całą tą wizję tego, jak miałoby to działać. I wbrew pozorom nie były to tylko i wyłącznie, nie była to tylko i wyłącznie jego błaha wyobraźnia, poza oczywiście mm, niesamowitym intelektem i wizjonerstwem, jaki on przejawiał. Dużą rolę tu odegrał jego pesymizm poznawczy, jego obserwacje chorób społeczeństwa, takich jak e, konsumpcjonizm, jak lenistwo, pozwoliło mu właśnie przewidzieć e, dzisiejsze technologie. A więc design, design fiction może nie tyle jest dla mnie aktualnie dyscypliną designu, co metodą pracy, metodą pracy, która pozwala mi mieć otwarty umysł, która pozwala mi, um, która jakby mówi mi o tym, żeby nie ograniczać nigdy swoich pomysłów, bo aktualnie wszystko wydaje się być możliwe do zrealizowania. Design fiction też pozwala nam projektować i budować różne rzeczywistości, a tym samym wprowadzając i wdrażając, wybierać te, w której my chcemy się znaleźć. I na zakończenie chciałabym tutaj przytoczyć inżyniera przemysłowego, który sam siebie zwie inżynierem społecznym i futurologiem, czyli Jacques'a Fresco, który mówi o tym, że technologie tak naprawdę są budowane na potrzeby społeczeństwa, a wszystkie zmiany socjologiczne, jakie się dzieją, dzieją się za pomocą właśnie technologii. A więc my jako projektanci, chcąc dobrze prosperować w tym kręgu i dobrze zamykać ten krąg, powinniśmy mieć otwarty umysł, być odważni, być innowacyjni, ale przede wszystkim powinniśmy być odpowiedzialni, e, odpowiedzialni ekologicznie, odpowiedzialni społecznie w naszych projektach i mam nadzieję, że tak to wyjdzie i tego życzę moim kolegom projektantom. E, no i tym cudownym akcentem zakończę swoją wypowiedź. Dziękuję bardzo za uwagę.